Pierwszy raz mogliśmy ją oglądać w czwartej edycji popularnego reality show Big Brother. Wolą widzów została jego zwyciężczynią. Jej osoba budzi wiele emocji. Mowa oczywiście o Jolli Rutowicz. Ostatnio mogliśmy oglądać ją na wybiegu. Wystąpiła m.in. na pokazie najnowszej kolekcji ubrań sklepu Ed Hardy. Szefostwo firmy zapowiedziało, że zakres współpracy zostanie poszerzony. To jednak nie koniec. Kończy pisać swoją autobiografię. Jak mówi agentka gwiazdy, Jola od dawna nosiła się z zamiarem wydania książki. W publikacji mają znaleźć się pikantne szczegóły dotyczące polskiego show biznesu oraz prawdziwe historie z życia Jolli. Czekamy z niecierpliwością. Ale już teraz powiemy o tym na żywo w naszym programie. Jola Rutowicz ze mną, witam cię.
Witam serdecznie. Dzień dobry.
Uśmiechałaś się, patrząc na te obrazki, które pokazywaliśmy.
Tak. Te ujęcia niektóre były faktycznie śmieszne. <laughs> W tej zielonej sukience akurat jakoś tam się sobie do końca nie podobam, ale okej.
To znaczy, na czym to? No właśnie, bo jeżeli już o sukience wspomniałaś, to zacznijmy od tego tematu. Temat mody to jest nowy temat w twoim życiu?
Ja wcześniej mieszkałam w Anglii, prawda, i telewizja mnie ściągnęła do Polski, dlatego tutaj jestem. Ja już wcześniej zajmowałam się modelingiem, tylko że jakby ludzie nie wiedzieli o tym, bo mój wizerunek i to wszystko, co robiłam w mediach, poszło w zupełnie innym kierunku.
Mhm.
Tak więc ja już wcześniej, ja w Londynie byłam w kalendarzach i na pokazach, tak więc to jest dla mnie jakby już taką normalnością. Ale tutaj, kiedy faktycznie wyszłam dwa razy, to było takie wielkie wow, Rutowicz na wybiegu, jak to możliwe? Ale tak, byłam modelką w Anglii i specjalizowałam się w tym i uwielbiam, tak, to jest niesamowite, to jest coś, co lubię też, tak więc tak.
No tak, ale tak jak powiedziałeś, że media w Polsce zupełnie inaczej się pokazywały, zupełnie inaczej zaistniałaś tutaj, czy w telewizji, czy w portalach internetowych.
Tak. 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 Tak.
I to jest taki wizerunek, z którym teraz walczysz?
Mhm. Wiesz co, teraz pokazujemy prawdziwą Jolantę, czyli kończymy to może takie głupie show, tak, no bo tak to można nazwać, inaczej się tego nie da określić, ale no jestem w jakimś tam wielkim szoku, że taka głupota się sprzedała, tak? Ja za każdym razem, w każdym wywiadzie robiłam sobie jaja z ludzi, a wszyscy to kupowali. I jak zobaczyliśmy, że to się sprzedaje, zaczęliśmy to dalej sprzedawać. I w momencie, kiedy zaczynałam mówić głupoty, to szybko szło w eter, a kiedy Jolanta powiedziała coś fajnego, mądrego, zrobiła coś jakby prawdziwego, o tym nie było nigdy mowy. Tak więc szliśmy w tym kierunku, co się sprzedawało. I skoro były z tego dobre pieniądze, to no, za tym podążyliśmy, tak samo jak całe reality show. To też jakby ta Jolanta, która tam była stworzona, to była taka postać z kreskówki, prawda, Piotrze? Też chyba masz takie wrażenie, że ja do końca, no ja naprawdę, ja jestem jakby innym człowiekiem i to jest, w mediach ja zakładałam sobie taką maskę gdzieś tam i po wyjściu ze studia, czy po wyjściu z jakiegoś show, ja ją zdejmowałam i byłam tą prawdziwą Jolantą dla ludzi, dla moich znajomych.
No dobrze, ale prawdziwa Jolanta, kiedy oglądała takie obrazy, jak mówisz, siedziałaś i mówiłaś, Boże, jak ona głupia?
Wiesz co?
Ja mówię, kurczę, ja byłam w strasznym szoku, że to aż tak potrafiłam odegrać, tak. Ja się śmiałam, ja naprawdę się przewracałam ze stołka, jak to oglądałam.
Mhm.
Ja miałam taką polewę, że głowa mała.
Czyli krótko mówiąc, można powiedzieć, że zrobiłaś wszystkich w konia, tak?
Tak, wielka komedia.
Jeszcze w konia, no właśnie. Do tego wszystkiego.
Przestań.
<laughs>
<laughs> Ten konik to się tak sprzedał. O Jezu, to jest pony, różowy pony, to jest Jolanta Rutowicz. Nie sądziłam, że aż do tego stopnia to dojdzie, naprawdę.
Mhm.
Wzięłam tego pluszaka do programu też dla jaj, ale ja jestem z nim utożsamiana teraz na każdym kroku i nie mogę się tego pozbyć, ale to jest śmieszne, ja lubię, ja jeżdżę konno generalnie, uwielbiam konie, ale nie pluszowe, tylko prawdziwe, ale no, pluszowe też są fajne, no.
Mhm.
Ale nie śpię z koniem <laughs> różowym.
Ale powiedziałeś, że Jolanta Rutowicz w takiej postaci różowej i, no można powiedzieć, kiczowatej się sprzedała. Myślisz, że teraz na poważnie też się sprzeda?
Tak. Wiesz co, nie zależy mi na tym. Wiesz, to możliwe, że to była tak przygoda z show biznesem, tak? Może ja już się przejadłam, może już po prostu trzeba już to wypluć, tak? Może miałam to, co miałam do zrobienia, zrobiłam i może będzie koniec mojego etapu, a prawdziwa Jolanta może czas, żeby zajęła się czymś innym. Ale na pewno właśnie wydam książkę i przedstawię, jak było naprawdę, żeby wszyscy się dowiedzieli, żeby do końca nie wierzyli w to, co piszą, w to, co mówią i w to, co czytają, czy to, co widzą w telewizji, bo prawda jest zawsze zupełnie inna, no nie? A ludzie są strasznie jakby, ludzie wierzą we wszystko, co zobaczą w gazecie, co napiszą i ja nie miałam świadomości wcześniej takiej, jak weszłam do show biznesu, że jest to wszystko tak naprawdę takie proste chyba.
Mhm. I o tym show biznesie teraz
Tak, już jestem na zakończeniu tej książki, jeszcze są jakieś poprawki, ale to jeszcze potrwa, prawda, bo ciągle nasuwają się nowe pomysły i ciągle coś tam dopisuję, ciągle mi się coś przypomina i jeszcze piszę i też muszę mieć do tego dzień, bo nie zawsze mogę, nie zawsze mam wenę, ale już tak, ale będzie fajna.
napisałaś. Mhm. Czy ktoś się musi bać tej książki?
Wszyscy się powinni mnie bać.
No, napisałaś tam coś o kimś, kto kiedy przeczyta, może się zdziwić albo zawstydzić?
Wiesz co, ja piszę prawdę, tak, więc to już jest jakby... To ludzie mogą mieć z tym problem, ale nie ja jakby. Tak więc jeżeli ktoś boi się czegoś, no to już jest jego sprawa, ale nie moja.
Mówi się, że
Ale może i masz rację, że może tak być. Może tak być.
Jolanta Rutowicz zdradza kulisy z show biznesu, brzmi groźnie, dlatego pytam.
Mhm. Tak. Wiesz, ja to muszę fajnie obrać słowa, żeby nikomu nie zaszkodzić, prawda?
Mhm.
Bo mogłabym, ale no zrobię to w fajny, delikatny sposób, tak więc bez zagrożenia nikt nie popełni samobójstwa chyba po przeczytaniu.
Czy to jest książka z przesłaniem, czy to jest takie czyste po prostu powiedzenie, jak to było dokładnie i trzeba wysnuć wnioski, czy ty już te wnioski wysnuwasz?
Ja już wnioski już dawno wysnułam, ale chcę teraz przekazać to Polsce.
Mhm.
I tak, to będą moje też jakby Doświadczenia wewnętrzne, co ja czułam i co ja myślałam i dlaczego to robiłam, prawda?
Ale byłaś świadoma wtedy tego, w jaką machinę weszłaś i jak to wszystko się potoczy, czy nie? Bo teraz jesteś świadoma, teraz już wiesz, jak to wyglądało z perspektywy, ale...
Nie sądziłam, że aż tak. Teraz jestem świadoma, tak, troszeczkę tak. Ja się już obudziłam i mówię stop, tak, koniec, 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 koniec tego etapu, koniec. I tak, bo zauważyłam, że weszłam w za dużą machinę. Nie wiedziałam, że to aż tak będzie silne, nie?
Mhm. A myślisz, że ktoś ci uwierzy teraz w tym obliczu, o którym mówisz?
To już nie jest istotne.
Nie zależy ci na tym?
Ja jestem istotna. Tutaj jestem ja najważniejsza, tak więc ludzie zawsze mówili i będą mówić i tego tak samo jak i pewnie ty jesteś obgadowany, czy wiesz, czy no to jest cała polityka i tak dalej, tak więc no, krytyka zawsze będzie i była, a liczą się moje wartości, moje samopoczucie, tak więc nie.
Czyli teraz czujesz się dobrze z tym nowym obliczem i w twojej drodze nowej.
Tak, już zdjęłam maskę, tak. Jestem nowonarodzona, świeża i już tak. Bo tak jak powiedziałam, to są dwie Jolanty chyba, mi się wydaje.
Mhm.
I to była taka postać sceniczna, no nie? No więc można powiedzieć, że jestem taką dobrą aktorką.
No pewnie jednak trochę by pozazdrościła takiej kreacji, która tak długo trwała.
Chyba tak. Chyba tak. Chyba tak.
Chciałem jeszcze zapytać, bo wyszliśmy od mody i chciałem na tej modzie zakończyć, jak ta twoja kariera modelki wygląda, bo tutaj też przybiera się pewne twarze, też pokazujesz się zupełnie inaczej.
Okej. Tak. Tak, to prawda.
Czy to jest coś, co lubisz? Lubisz siebie w takim wydaniu modelki?
Kurczę, ja kocham ubrania, kocham ludzi, kocham takie attention, że każdy patrzy na mnie. I to jest niesamowite właśnie, jak idziesz wybiegiem i dookoła ciebie jest pełno ludzi, każdy wow, <laughs> się patrzy i to jest fajne. W ogóle w tej całej sławie ja uwielbiam tą attention właśnie, że wszędzie, wszędzie jestem gdzieś tam zauważana i jest wow, Jezu, to ona i to właśnie gdzieś tam mnie kręci. I po części to jest właśnie to samo w modelingu, prawda? Tak, wystąpiłam na pokazie Maldorora, młodego projektanta, który tworzy też niesamowite ciuszki, Sylwii Redy, w sukniach ślubnych. Miałam pierwszy raz suknię ślubną na sobie. Genialna sprawa, ale podobnież to przynosi pecha, nie powinno się przymierzać, no ale w sumie to był tylko pokaz. I tak, byłam pierwszy raz w sukni ślubnej, niesamowita sprawa, bardzo taka, takiej olbrzymiej, jak taka księżniczka. Ja generalnie czuję się princess taką i no.
No ale wiesz, bardziej princess się czułaś chyba, kiedy rzeczywiście miałaś na sobie bardzo ekstrawaganckie rzeczy, a teraz, no ale teraz, no ale wiesz, ale teraz pojawiasz się w czarnym golfie, to jest zupełnie inne oblicze.
Nie, bo ja w środku jestem princess, ja wtedy koloryzowałam, wiesz.
Teraz wszyscy mówią, no taka Rutowicz teraz nie obchodzi.
Tak. A to nie no, generalnie jakoś tak dzisiaj mi się nie chciało szykować. I wczoraj też miałam nagrania i cały dzień nagrywaliśmy też program i jakoś byłam strasznie przemęczona, tak więc tak dzisiaj na szybciutko. Ale generalnie nie chodzę w różowych piórach na co dzień i w króliczych uszach i z koniem pod pachą, tak więc to jest normalne, że no.
Mhm. Ale rozumiem, że i attention lubisz, i tę uwagę.
Ale lubię gadżety i lubię jakieś tam, lubię tak, lubię męską uwagę, generalnie tak.
Tak.
No tak, czyli w centrum uwagi będziesz na pewno po wydaniu książki. Niech drżą ci wszyscy, którzy w tej książce się znajdą. Zobaczymy, co się wydarzy.
<laughs>
Rozumiem, że wtedy również przyjmiesz zaproszenie do naszego programu i opowiesz.
Przyjdę, bo było bardzo miło.
Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję, Piotrze.
Jola Rutowicz dzisiaj w naszym programie, a my wracamy już za moment.